Hello, hello, witajcie kochani gitarzyści. Dzisiaj chciałbym się rozprawić z tematem tremy. Trema. Dlaczego jest i jak sobie z nią poradzić? Temat ten podsunął mi Wojtek Głuszek, którego serdecznie pozdrawiam. Ja już od dawien dawna chciałem Wam powiedzieć co nieco na temat tremy, ale zaznaczam, że będę dzielił się z Wami moimi doświadczeniami z własnego życia, ponieważ za mną koncertów już setki, jeśli nie tysiące w życiu. Nie tylko koncertów, występów przed bardzo wielką publicznością, bo miałem okazję i występować trochę aktorsko, miałem okazję prowadzić audycje dla dzieci, miałem okazję prowadzić bardzo wiele koncertów, wielkich imprez, także jako konferansjer, więc wiem, o co chodzi, jeśli rozmawiamy o tremie. Poza tym jestem cały czas koncertującym gitarzystą i jeśli myślicie, że ja nie mam żadnej tremy, kiedy mam zagrać przed publicznością, to jesteście w błędzie. No i tu dochodzimy do sedna sprawy. Kochani, dlaczego ta trema w ogóle jest? Zwróćcie uwagę na bardzo ważną rzecz. Pamiętajcie, że trema jest to emocja. Jest to naturalny strach, który po prostu się pojawia. To nie jest coś, co ty sobie mówisz, aha, teraz jest scena, to ja się teraz będę bał. Nie. Po prostu jest to emocja. Każdy z nas się w, w jakiś sposób obawia sceny. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ona w ogóle się pojawia, ta emocja? Otóż, moi drodzy, nikt z nas nie lubi, albo wielu z nas nie lubi, tak powinienem powiedzieć, kiedy wszyscy na niego patrzą, wszyscy na niego skupiają uwagę, wszyscy na nim skupiają uwagę i wszyscy go słuchają. Wtedy czujemy się tak trochę nieswojo. No chyba że jesteśmy zwierzakami scenicznymi, jak to się mówi, wtedy uwielbiamy takie momenty, nawet je prowokujemy. Ale większość zdecydowana tych, którzy występują, w tym uczniowie, którzy uczą się grać, no nie lubią zbytnio tych momentów, kiedy wszyscy na nich patrzą, zaczynają czuć się nieswojo. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mamy wbudowany strach przed oceną innych. I to właśnie ten strach przed oceną innych powoduje, że czujemy się niekomfortowo albo bardzo źle, kiedy wszyscy nas słuchają, ponieważ wiemy, że oni nas w jakiś sposób mogą oceniać, nawet jeśli chodzi o kompletnych dyletantów, jeśli chodzi o instrument, to i tak się boimy, że przecież oni zobaczą i co będzie, jak ja coś zrobię nie tak. Poza tym niektórzy walczą z niskim, niskim poczuciem własnej wartości. To bardzo utrudnia wszelkiego rodzaju występy, ponieważ tacy ludzie, no, spowodowane jest to oczywiście jakimiś tam y, wydarzeniami w przeszłości w ich życiu, są przekonani, że oni po prostu nie są w stanie, nie ma, nie ma szans, żeby zagrać dobrze, nie może mi się udać, więc y, trema jest tym większa, oni nienawidzą występów publicznych, ponieważ tam trzeba wystąpić przed ludźmi i siłą rzeczy ktoś tam w ich mniemaniu będzie ich oceniał, a na pewno oceni ich źle.
A więc ta trema jest między innymi tym spowodowana. Jest też po to, żebyś zwyczajnie czasem przyhamował, bo mam w swoich, wśród swoich uczniów takich chojraków, co to zawsze cudują, wiecie, co to nie oni. Ale chojraków na scenie nie ma. Nagle jak wychodzi, jest wielka scena, reflektory, wielbiciele, to nagle on się robi sztywny. I jak ma zagrać, to już wcale nie jest y, tak różowo. A więc, kochani, trema jest również po to, żebyśmy nie robili głupot, żebyśmy nie robili byle czego, byle jak. Y, trochę nas przed tym hamuje i słusznie, bo czasem się zastanawiamy, że o, tego to chyba nie powinienem robić i to, to też jest taki zdrowy strach, zdrowy lęk. Problem zaczyna się wtedy, kiedy to pobudzenie organizmu przed występem jakimkolwiek nas po prostu paraliżuje, czyli jest zbyt silne. Zamiast nas mobilizować, bo taki lęk jest faktycznie mobilizacją, to nas po prostu paraliżuje. I trzeba by było teraz powiedzieć, skoro już wiemy, dlaczego ta trema jest i że to jest zupełnie naturalne, że ona się pojawia, tylko u niektórych może być lżejsza, a u niektórych może być paraliżująca, trzeba sobie powiedzieć, jak sobie z tym poradzić. Pamiętajmy więc, że ponieważ trema jest rodzajem emocji, a więc pewnego rodzaju strachem, lękiem yy, i się pojawia, my mamy rozum, który odpowiadając na pewne pytania albo tłumacząc sobie pewne rzeczy, może spowodować, że dojdziemy do wniosku, że tak naprawdę nie ma się czego bać. To trochę, nie wiem, jakbyśmy szli ciemną, ciemną nocą przez jakąś ulicę nieoświetloną albo w parku, no to głowa nam podsyła, jejku, boję się, a jeszcze tam w krzakach coś zaszeleści, no to my już widzimy tam potwory albo demony i nagle każdy sobie uświadamia, ej, no chwila, przecież jestem tylko w parku, jakie potwory, jakie demony, ja to jednak jestem nienormalny i uspokaja się w ten sposób. Trochę podobnie to działa, ale kiedy idziesz w parku, to nie musisz nigdzie występować. Natomiast kiedy bierzesz instrument do łapy i obojętnie czy słucha cię dwie osoby, czy dwieście dwie osoby, no to już wtedy nie jest tak łatwo. Pierwsza sprawa, bo powiem o trzech takich kluczowych sprawach, co można zrobić. Kochani, pierwsza i najważniejsza. Dobre przygotowanie. Na różnego rodzaju szkoleniach tłumaczy się to, że obowiązuje tutaj zasada pięć razy P. Ja już o tej zasadzie też mówiłem. Prawidłowe przygotowanie przeciwdziała partaczeniu prezentacji. Prawidłowe przygotowanie przeciwdziała partaczeniu prezentacji. pięć razy P. Kochani, dotyczy to oczywiście wszelkiego rodzaju prezentacji, bo możesz, nie wiem, deklamować wiersz, prowadzić jakąś imprezę, być konferencjerem albo grać na jakimś instrumencie. Ale dobre przygotowanie Wcześniej, odpowiednio wcześniej, może spowodować, że po prostu albo nie będziesz się bał tego występu, albo będziesz się bał o wiele, o wiele mniej. A więc pierwsza sprawa, musisz dobrze wyćwiczyć utwór, który chcesz zaprezentować. Po pierwsze. Po drugie, musisz porządnie się go nauczyć na pamięć, bo wielu z Was ma ten utwór opanowany, ale jeszcze wczoraj nie wychodził na pamięć. No jeśli wczoraj nie wychodził na pamięć, to nie był porządnie przygotowany. Porządne przygotowanie obejmuje nie tylko wyćwiczenie danego utworu, ale utrwalenie go, a więc ogranie go, czyli odpowiednio wcześnie musisz go przygotować, żebyś wychodząc na scenę miał świadomość, że ty grasz ten utwór nie trzydziesty raz, tylko trzysta trzydziesty raz na przykład i że oczywiście jest on świetnie opanowany pamięciowo, bo złe opanowanie pamięciowe utworu, nie złe opanowanie utworu, tylko pamięciowe złe opanowanie utworu zepsuło nie jeden występ. Warto o tym pamiętać, więc że kluczowe przygotowanie, znaczy dobre przygotowanie wymaga opanowania utworu, opanowania na pamięć i utrwalenia grania tego utworu. To są takie ważne czynniki, jeśli chodzi o te przygotowanie. Kochani, zwróćcie uwagę, że tak jest, że pewne rzeczy, które znacie od lat i one są w waszej pamięci, nie wiem, na przykład treść, nie wiem, hymnu yy, państwowego albo piosenka sto lat, albo jakaś inna z dzieciństwa. O każdej porze dnia i nocy jesteście w stanie ją zaprezentować, zaśpiewać. Dobra, jeden lepiej, drugi gorzej, ale nie macie problemu, jak to było, jak to było. I to samo dotyczy utworu. Jeżeli coś przechodzi do naszej pamięci trwałej, to jesteście w stanie nie tylko dobrze to zagrać na scenie, ale również bardzo dobrze to zagrać we wszystkich warunkach. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o dobre przygotowanie, to jest przygotowanie sceniczne. Kochani, wielu z Was nie występuje na scenie jakiejkolwiek. Nie chce zagrać przed kolegami w klasie, nie chce zagrać przed rodzicami, babcią, ciocią, wujkiem. A potem się dziwi, że jak ma wyjść i zagrać, nie wiem, przed komisją na egzaminie, albo na jakimś egzaminie wstępnym, albo na jakimś apelu, to już nie daj Boże, na jakiejś uroczystości, i oni się boją. No mój drogi, musisz wziąć pod uwagę, że przygotowanie sceniczne wynika z dużej ilości występów na scenie. Ja to zawsze powtarzam wszystkim swoim uczniom i moi uczniowie występują na scenie systematycznie. Kochani, oczywiście teraz mamy inne czasy, nie możemy występować tak na scenie, jakbyśmy chcieli, ale w normalnym roku szkolnym, kiedy mamy możliwość występowania, moi uczniowie mają zapewnione między pięć a dziewięć występów scenicznych z różnymi utworami. W zależności od warunków, od tego, która to jest szkoła, w zależności od tego, która to jest klasa.
Dlaczego? Bo ja uważam, że występy sceniczne dla człowieka, który gra na czymkolwiek, to jest w ogóle kluczowa sprawa. Jeżeli ich będzie dużo, to ci uczniowie mają świetne przygotowanie sceniczne. Ale nawet w czasach pandemii, moi drodzy, można ćwiczyć yy, przygotowanie sceniczne, bo można sobie samemu zrobić scenę. Kochani, moi mali gitarzyści ćwiczą pierwsze występy sceniczne, ustawiając sobie lalki i misie. To jest ich widownia, sadzają ich na krześle, wychodzą, kłaniają się, ćwiczą zachowania sceniczne, przy okazji jest tam jakiś element stresu, no bo nawet dla misia wypadałoby tego wlaskotka zagrać prawidłowo. Ale niektórzy robią lepiej, sprzedają bilety na swoje koncerty mamie i tacie, nie tylko zarabiają kasę, ale siadają, robią normalny koncert, nie tylko dla mamy, taty, może być babcia, ciocia, wujek albo siostra i braciszek. Sadzają wszystkich na, na krzesłach, robią w domu taką mini scenę, wychodzą, kłaniają się i grają. Jest ćwiczenie obycia scenicznego i ćwiczenie później tremy. Oczywiście, że jest, trema się pojawia. Chcemy, żeby to ładnie wszystko wyszło. Dalej. Jeśli chodzi o ćwiczenie występów, możesz ćwiczyć przy każdej okazji. Możesz zagrać przed kolegami. Nawet dla jaj, jak to się mówi. Zagram wam, tylko posłuchajcie, bądźcie przez chwilę cicho. Bo ja, bo ty w tym momencie ćwiczysz swoje obycie sceniczne i walczysz z tremą. No właśnie, walczysz. Raczej zaprzyjaźniasz się z tremą, o tym za chwilę będę jeszcze mówił. Może to być koncert klasowy, kiedy trzeba wystąpić przed kolegami w klasie. Może to być jakaś forma popisu koncertu w szkole muzycznej albo na jakiejś uroczystości szkolnej. Może być wreszcie występ na wielkich scenach, jak masz takie możliwości. Ale trzeba to zrobić, bo jeżeli będziesz przed tym uciekał, to nigdy się z tą tremą nie zaprzyjaźnisz. Nie będziesz miał poza tym motywacji, żeby wyćwiczyć ten utwór, no bo ja i tak go nigdzie nie zagram, to po co? I jeszcze jedną rzecz Ci powiem. W dzisiejszych czasach każdy ma komórkę w kieszeni, którą może się nagrać. Wciśnięcie tego guziczka czerwonego i napisu record dokładnie niektórych tak samo paraliżuje jak występ przed tysiącem osób. Nagrywają potem utwory po sto razy, oczywiście zamiast je dobrze przygotować wcześniej, no ale w nagraniu jest taka możliwość, na koncercie nie, wychodzisz i ma wyjść. A więc kochani, pamiętajcie, kluczowe jest dobre przygotowanie, dobre wyćwiczenie utworu, utrwalenie utworu, dobre opanowanie pamięciowe i ćwiczenie na scenie, duża ilość występów. Kiedy uczniowie są przygotowani do różnych konkursów na różnych instrumentach, to im się zapewnia to, żeby oni wcześniej kilkakrotnie wystąpili z tym programem przed jakąś publicznością. Ona nie musi być wielka, ale musi być, bo występ na scenie to nie jest to samo, co granie u siebie w pokoju albo w klasie.
Chociaż samo granie w klasie przed nauczycielem też może wywołać stres i jakieś, jakąś tremę. A więc kochani, jeśli chodzi o radzenie sobie z tremą, to pierwsza rzecz za nami. Druga rzecz, zmień swoje nastawienie. No ale jak mam zmienić swoje nastawienie? Jak mam wyjść na scenę, to się trzęsę, cały blady jestem, mokre ręce, zimne, co mam zmienić nastawienie? Otóż, mój drogi, po pierwsze, musisz sobie wyobrazić, że ludzie, którzy przychodzą na twój koncert, obojętnie jaki to jest koncert, nieważne, czy tam jest, masz zagrać jeden utworek, czy, czy jest prosty, czy jest trudny, nieistotne. Oni nie przychodzą na ten koncert po to, żeby cię wyśmiać. To po pierwsze. Oni przychodzą po to, żeby posłuchać twojej muzyki. Niestety, ale oni się nie interesują tym, jak ty się czujesz. Oni nie przychodzą tutaj, żeby robić tobie sesję jak u psychologa, tylko chcą posłuchać muzyki. Mówię ci o tym dlatego, że wielu moich uczniów boi się wyjść, no bo ludzie tam są, no bo oni patrzą. Ale pamiętajcie, oni wszyscy przychodzą posłuchać waszej muzyki. To są z reguły wasi rodzice albo ludzie, którzy przyszli tu z własnej nieprzymuszonej woli. Oni chcą posłuchać dobrej muzyki przede wszystkim. To czego ty się obawiasz? Zastanów się nad tym. Słuchacze chcą posłuchać pięknego wykonania przez ciebie utworu i tego z całego serca ci życzą. Oni nie przyszli tutaj wytykać twoje błędy. Ja to wielokrotnie powtarzam swoim uczniom. Musisz więc zmienić nastawienie. Oni nie przychodzą tu liczyć twoich błędów. Nawet jeśli jesteś w szkole muzycznej i masz jakiś egzamin i siedzą przed tobą nauczyciele, którzy się znają na rzeczy. Oni też chcą posłuchać dobrej muzyki. Oni nie chcą liczyć twoich błędów. Oni ci życzą jak najlepiej. Oni ci podpowiadają, jak masz zagrać. Nawet jeśli coś ci nie idzie, a nie pogrążają ci jeszcze bardziej. Bo taki jest cel tych występów. Uwierzcie mi, ja siedziałem w dziesiątkach, setkach tysięcy różnych yy, egzaminów, albo wstępnych, albo, albo końcowych. I myśmy z całego serca zawsze życzyli wszystkim tym uczniom, żeby im się udało, a nie żeby im się nie udało. Więc nie myśl, że ludzie są nastawieni, tylko czyhają na twoje błędy, bo dokładnie jest odwrotnie. Skoncentruj się więc na tym utworze, który aktualnie grasz. To bardzo pomaga. Myśl tylko o utworze. Nie myśl o tym, kto cię słucha, gdzie siedzi mama, gdzie jest pan od gitary albo pani, gdzie jest komisja. Po co ci to? Wielokrotnie powtarzam swoim uczniom, nie rozglądaj się w trakcie grania, skup się na tym, co musisz. Przecież chodzi o muzykę. Ty masz poruszyć tą publiczność. Ostatnio mówiłem mojej uczennicy o haśle, które często przytaczam. Kiedy nie gra twoja dusza, twa muzyka nie porusza, ale twoja dusza trwa, gra tylko wtedy, kiedy ty się skupiasz i chcesz jak najpiękniej to zrobić, chcesz przekazać przez ten szereg dźwięków jakąś piękną muzykę.
Wielokrotnie tak bywa, że ludzie grają na scenie i sam i słuchasz ich, mówisz sobie, ale ładnie zagrał. Albo ale ładnie zagrała. Prawda? My lubimy słuchać dobrej muzyki, bo muzyka nas porusza. A więc zrób to. Skoncentruj się na swoim graniu, a nie myśl o tym, że wszyscy przyszli liczyć swoje, twoje błędy. To nastawienie, to myślenie, to jest właśnie ten rozum, który bierze górę nad emocją, którą jest trema. Myślisz sobie o tym, co masz zrobić i starasz się to zrobić dobrze, zamiast myśleć ojejku, ojejku, oni to wszyscy są i na pewno życzą mi źle. To możesz sobie wytłumaczyć w głowie. Przecież nikt przy zdrowych zmysłach nie chce słuchać słabego wystąpienia. Publiczność chce, żeby ci dobrze poszło, trzyma za ciebie kciuki i wielokrotnie tak było na moich koncertach cyklicznych, że nawet właśnie wtedy, kiedy ktoś się pomylił, kiedy nie skończył utworu, widać było, że jest zły albo nawet płacze, dostawał największe brawa. Dlaczego tak się dzieje? No przecież wiadomo, że mu nie wyszło, ale nikt mu nie życzy źle. Chce się mu dodać odwagi na następny występ. Czy to nie piękne? No piękne. I o tym zawsze pamiętaj, bo to pomaga zmienić nastawienie, jeśli chodzi o występy, występy sceniczne. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o zmianę sposobu myślenia. Zastanów się, czego ty się boisz. Ja bardzo często zadaję to pytanie moim uczniom. Ale proszę pana, ja się boję. No dobrze, no rozumiem, boisz się. Mów konkretnie, czego się boisz. Mów konkretnie. Taka analiza pozwala zredukować stres. Bo on mówi, no boję się, że się pomylę. No dobra, to zakładamy, że grasz, jesteś na scenie i się pomyliłeś. No i co? Co dalej? Co się dzieje? No nic, to pan mówi, żeby grać dalej. No tak. No i co się stało, że się pomyliłeś, powiedz? Zapadnia się otworzyła, wpadłeś tam do jakiejś piwnicy? Pomidorem dostałeś kiedykolwiek, jak się pomyliłeś? No zobaczcie, tak naprawdę nie ma się czego bać. No jak się pomylisz, to się pomylisz. Mało razy oglądasz w telewizji na, nie wiem, wielkich zawodach sportowych, nie wiem, łyżwiarze, figurowie, którzy ćwiczą latami, nagle ktoś się wywalił i co, leży? No nie, podnosi się, niektórzy nawet nie zauważą, że on się wywrócił. Zdarza się, zdarza się. Ludzie tam nie przychodzą oglądać oczywiście upadków, ale te się zdarzają, tak jak się zdarzają wypadki wszędzie w różnych dyscyplinach sportowych. Na scenie też się może wydarzyć. I co, że się pomylisz? No warto sobie to uświadomić. No nic się nie dzieje. Nie ma ani zapadni, ani pomidorów. W związku z powyższym warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czego się boisz dalej? No bo że, że ci nie wyjdzie? No mój drogi, mówiliśmy o dobrym przygotowaniu. Jeżeli odpowiednio wcześniej nie ćwiczysz, nie trenujesz na scenie, no to nie dziw się, że twój strach będzie większy. Od samego początku staraj się ćwiczyć więcej. Wcześniej opanuj utwór, będziesz miał wtedy większy spokój, kiedy wychodzisz. Tak? No bo niektórzy mówią, czego się boję? No bo ja słabo umiem utwór. A mój drogi, no ja ci tego utworu nie zadałem wczoraj. A więc bierz też odpowiedzialność za to, co robisz. Spójrz w prawdzie, w prawdzie w oczy. No umiesz albo nie umiesz. Oczywiście to jest twoja sprawa.
A więc kochani, jakie jeszcze można sobie pytanie zadać? Boisz się reakcji ludzi? A jaka może być reakcja ludzi? I już powiedziałem o tym. Oni przyszli posłuchać muzyki i na pewno dostaniesz gromkie brawa. Na pewno dostaniesz gromkie brawa. Ale ja się boję, bo na pamięć nie umiem. No to już też powiedzieliśmy. Odpowiednio wcześnie musisz mieć przygotowany utwór na pamięć. A więc kochani, zmieniamy sposób myślenia przez zadanie sobie pytania, czego ja się tak naprawdę boję. No bo kole- jak się pomylę, to koledzy się będą śmiać. Nie, oni się nie będą śmiać. Okej, oni mogą ci powiedzieć później, że a, pomyliłeś się. No i dobra. I co? Kochani, zmiana nastawienia to także świadomość, że te błędy, które są, one nam uświadamiają, że musimy dalej ćwiczyć. Błąd to nie jest żadna porażka, tylko kolejny etap w życiu. Ja zawsze powtarzam swoim uczniom, błąd to jest lekcja, a nie porażka. Jeszcze raz Wam to powiem. Nawet jeżeli położyłeś ten występ zupełnie tak też bywa w życiu. Jest to dla Ciebie lekcja, a nie porażka. Uczysz się, dobra, następnym razem wcześniej wyćwiczę utwór, następnym razem lepiej go wyćwiczę, następnym razem wcześniej się nauczę na pamięć. Albo więcej będę występował na scenie z tym utworem, żeby było lepiej. To jest tylko i wyłącznie lekcja, a nie załamka, porażka. I odwrotnie, dobry występ jest to kolejny powód do dumy. Udało mi się, buduję e, obraz samego siebie. Ja potrafię, potrafię pokonywać przeszkody. Warto to zrobić, warto występować na scenie. Kochani, większość moich uczniów, a dwa razy do roku mamy występ na takiej dużej scenie w klubie Delta w Szczecinie, gdzie wszyscy moi uczniowie występują i zrobimy z tego wielkie święto gitarowe. I wszyscy moi uczniowie po tym występie, nawet jak im nie wyjdzie, myślą sobie i mówili do mnie wielokrotnie, wie pan co, no teraz to mógłbym zagrać jeszcze raz. Bo czuję się satysfakcję, że twoja praca została doceniona przez gromkie brawa, że zagrałeś na dużej scenie. Okej, może niełatwo na nią wejść, ale pokonujesz samego siebie, czy nie? Pokonujesz swój strach, zaprzyjaźnisz się z tremą. I tutaj Wam właśnie powiem o bardzo ważnej rzeczy. Otóż trema to jest taki rodzaj strachu, który po prostu się pojawia i nie ma co z nią walczyć. Z tremą się trzeba zaprzyjaźnić. Wiecie, na czym polega leczenie różnych strachów, lęków, fobii, które ludzie mają? Nie wiem, na przykład niektórzy boją się wysokości, tak? Niektórzy boją się pająków, panicznie, panicznie, po prostu paraliż następuje. Czy myślicie, że oni dostają jakieś tabletki na to, żeby się nie bali pająków albo wysokości? Albo klaustrofobia, tak, małych pomieszczeń? Nie. Ich się stopniowo przyzwyczaja do tych małych pomieszczeń albo do tych y, zwierząt, na przykład, których się obawiają. Dokładnie tak samo jest z tremą. Stopniowo, krok po kroczku, od mniejszej publiczności do coraz większej, od prostszych utworów do coraz trudniejszych, kroczek za krokiem Idzie się z tą tremą zaprzyjaźnić do tego stopnia, że moi uczniowie, którzy są już, nie wiem, w piątej, szóstej, siódmej klasie, oni dokładnie wiedzą, że w ciągu roku szkolnego będzie przynajmniej pięć koncertów. Oni tylko pytają, na jaki występ ten utwór będzie, gdzie będziemy grać. Idą na tą scenę i słuchajcie, wielu z nich widzę, wychodzi na pewniaka, bo to jest po prostu kolejny występ w ich życiu. To jest, to jest tak jak lekcja. Tych lekcji w ciągu roku jest, nie wiem, sto albo, albo więcej i tak samo jak jest dużo występów, to oni po prostu wychodzą, starają się i ta trema staje się elementem ich życia, ale w sposób pozytywny, bo ona zaczyna ich mobilizować. Co jeszcze można zrobić, żeby sobie poradzić z tremą? Trzeci punkt, bardzo ważny. Zmień swoją mowę ciała i postrzeganie reakcji fizjologicznych. Kochani, to, że serce nam zaczyna szybciej bić, jak ja to mówię, hercklekoty występują, że ręce nam się zaczynają pocić, że stają się zimne, jest to naturalny mechanizm obronny organizmu przy odczuciu strachu. Jeżeli w życiu się kiedyś bałeś tak naprawdę czegoś, co cię otacza, to tak samo szybciej bije serce, pot występuje, zimne są ręce, tylko na to nie zwróciłeś uwagi. Przy graniu zwracasz na to uwagę, bo nikt nie lubi grać zimnymi rękoma. Ale co można zrobić? Pamiętaj o tym i uświadamiaj sobie to, że szybki oddech to więcej tlenu dla Twojego organizmu. Szybsze bijące serce rozprowadza to, będziesz pełen energii do występu. Miałem takiego wspaniałego ucznia, który robił to w sposób genialny, a był dopiero w trzeciej klasie podstawówki, miał wystąpić na wielkiej scenie w zamku. Słuchajcie, na scenie siedziało chyba na, na widowni pięćset osób. Ja mówię, boisz się? A on mówi, tak zagram, proszę pana, tak zagram. Wiecie, co to było? Co to była dla mnie za lekcja? On był w trzeciej klasie. Dlaczego on tak zrobił? Bo on potrafił właśnie swoją reakcję fizjologiczną przeobrazić w to, że on stanął do walki. I ja to zrobię tak, proszę pana, że im buty spadną. I tak właśnie trzeba to zrobić. Ty nie masz być skulony w kącie jakimś takim szczeniaczkiem, który nie wiadomo co zagra i w ogóle przeprasza, że on tutaj przyszedł. Tylko musisz stanąć na dwóch nogach, wziąć sobie ręce pod boki i powiedzieć, ja wam pokażę, jak to się robi. Nawet jeśli się pomylę, nawet jeśli coś mi nie wyjdzie, to i tak zrobię dobry występ, bo wiem, że potrafię. Zrób tak, powiedz sobie to i następnie wiesz co zrób? Uff, znajdź sobie kąt i zrób dwadzieścia trzydzieści głębokich wdechów i wydechów. Zrób to. Zobaczysz, jak zmieni się wszystko wokół ciebie, postrzeganie tego, co za chwilę ma się wydarzyć, tylko skup się na oddechu. Nie na wszystkim dookoła, zrób to odpowiednio wcześniej. Oddech uspokaja. Nikt mi nie powie, że tak nie jest. Na oddechu się skoncentruj i zobaczysz. Dotlenisz mózg, będziesz bardziej zrelaksowany albo łatwiej uporasz się z uporczywymi myślami na temat tremy, na temat, na temat stresu. Nie myślisz wtedy o tym, czego się boisz, tylko skupiasz się całkowicie na oddechu. Bardzo dobre przygotowanie fizjologiczne organizmu. dwadzieścia trzydzieści głębokich wdechów i wydechów.
I co jeszcze? Tak jak Wam powiedziałem, wyjdź na scenę, pięknie się ukłoń, uśmiechnij się do ludzi, bo nikt nie lubi smutnych wykonawców i zagraj na zasadzie patrzcie, jak to się robi, a nie sorry, że ja tu gram. Mam za sobą całą masę występów straszliwie smutnych ludzi, którzy dokładnie tak samo zagrali, jak wyglądali. A więc nie mówcie mi, że mowa ciała, postrzeganie reakcji fizjologicznych nie ma tutaj nic do rzeczy. Ma. Bo gdyby tak nie było, to wszelkie w dawnych czasach okrzyki wojenne, kiedy wojska się spotykały na polach, nie miałyby sensu. A więc, kochani, reasumując, bo nie chciałbym, żeby ten film wyszedł za długi, a jednocześnie chciałbym ująć wszystko. Pamiętajcie, że trema jest emocją, jest rodzajem strachu, który się po prostu pojawia. Nie ma sensu z nią walczyć, bo nigdy nie będzie tak, że jej w ogóle nie będzie. Ona ma być, bo ona ma nas mobilizować do działania, do jak najlepszego występu. Więc ona jak najbardziej ma być. Naucz się z nią grać, a będzie Ci łatwiej. Co można zrobić? Bardzo dobrze się przygotować pod względem wykonania utworu, pod względem pamięciowym, przygotować pod względem występów scenicznych. Nie uciekaj od tego. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, zmień swoje nastawienie i myślenie. Nie myśl, że tam wszyscy przyszli oglądać Twoje błędy. Nie myśl, że będzie tam zapadnia. Nie bój się. Nawet jak popełnisz błąd, to jest lekcja, a nie porażka. I trzecia rzecz, którą możesz zrobić, zmień mowę ciała i postrzeganie reakcji fizjologicznych. Stań wyprostowany do walki. Przyjmij to na siebie, zrób dwadzieścia trzydzieści głębokich wdechów. Wyjdź na scenę i zagraj na zasadzie patrzcie, jak to się robi, a nie sorry, że ja tu gram. Kochani, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Próbujcie, nie poddawajcie się, bo bardzo, bardzo niewiele jest ludzi, którzy wychodzą na scenę taką po prostu i nie odczuwają tremy. To często zależy od tego, ile tam jest ludzi po drugiej stronie albo co na tej scenie trzeba wykonać. Życzę Wam tego z całego serca. A jeśli macie inne problemy, jeśli chodzi o ćwiczenie na instrumencie, zaglądajcie na mój kanał na YouTubie, gdzie jest playlista Pan od gitary mówi wprost. Tam tłumaczę bardzo wiele rzeczy odnośnie ćwiczenia, jak się dobrze przygotować, jak dobrze wyćwiczyć utwór, jak szybciej wyćwiczyć utwór, co zrobić, kiedy nie chce mi się ćwiczyć i wiele innych. A teraz już się z Wami żegnam, moi drodzy, jak zwykle. Pozdrawiam, Pan od gitary.